Michał, wielkie gratulacje, piękny jubileusz, jak się czułeś na scenie?
Super. Jestem trochę zmęczony, ale muszę powiedzieć, że warto było. No, zresztą widziałeś końcówkę, no, to jest naprawdę, wiesz, zacne, że ktoś po tylu latach jestestwa na scenie dostaje jeszcze taką publiczność. Ale biorę pod uwagę, że wychowali się razem ze mną. Chociaż było też bardzo wielu młodych ludzi. Fajnie, naprawdę fajnie. Bardzo dziękuję za każdą pomoc okazaną przy tym, że ten jubileusz w ogóle mógł się odbyć. Fajnie.
Było wiele ważnych punktów.
Poczekaj, poudaję trochę, że mam energii.
A, dobra, okej. To czas na pytanie. Było wiele ważnych momentów, a który był dla ciebie najbardziej wzruszający podczas tego występu?
No przede wszystkim dwa momenty były najbardziej wzruszające, czyli moja córka i mój syn. Dlatego, że to są dla mnie najważniejsze rzeczy na świecie. Ja wiem, że, proszę Państwa, bardzo często traktowany jest Michał Wiśniewski jako bawidamek, taki facet, który ma piątą żonę. No troszeczkę nie na własne życzenie, więc strasznie się cieszę, że miałem bardzo fantastyczne kobiety w swoim życiu, a dwie z nich dały mi wspaniałe dzieci. No i oczywiście Pola i Falco. Miejmy nadzieję, ja sobie tego życzę, Państwo też mi tego życzcie, żeby wytrwała z tym trudnym człowiekiem.
Jubileusz to idealny moment, żeby sobie powspominać. Więc pierwsza wspominka. Dlaczego zespół został zawieszony w 2014 roku? W Sylwestra dokładnie.
Ojejku, pierwszy raz był zawieszony w 2004 roku, głównie dlatego, że tak sobie wymyśliła Kasia Kanclerz. W 2014 roku nikt nie chciał z nami śpiewać, nie było dziewczyny, więc znaleźliśmy summa summarum Agatę Buczkowską, bo różne perypetie były i Żanet Wik, cudowna zresztą, piękna Norweżka polskiego pochodzenia. Później była Justyna Panfilewicz, na bardzo, bardzo krótko, nikt nie chciał tak naprawdę z nami zostać. I później Marta Milan.
A dlaczego nie chcieli zostawać z wami?
Marta Milan była fantastyczną dziewczyną, tylko miała bardzo daleka, bo przyjeżdżała na koncerty do Polski ze Stanów Zjednoczonych. Bardzo miło ją wspominam i mam nadzieję, że nieraz się jeszcze zobaczymy. No i później na samym końcu Agata Buczkowska, która też zakończyła tę współpracę raczej niefajnie. No i pojechaliśmy na program Jaka to Melodia i zaprosiliśmy Anię, żeby z nami zaśpiewała. I ja myślę, że ten skład zespołu już się nie zmieni. Miejmy nadzieję, bo z kobietami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest, może jest już źle.
Nigdy nie wiadomo. A dlaczego nie chciały śpiewać? Dlaczego się wycofywały z tej współpracy? Co się działo? Nie wiem, złe warunki były? Czy byłeś złym szefem, czy jak? Jak myślisz?
Znaczy dobra, posłuchajcie, ja myślę, że każdy człowiek, który coś kreuje, Nieważne, czy to będzie firma, czy to będzie zespół, czy cokolwiek. Bierze całą odpowiedzialność za to, co robi. Ja biorę tę odpowiedzialność, ale też generalnie staram się trzymać to wszystko w ryzach. Dlatego wszyscy mówią, że ja rządzę. No nie, ja decyduję. No, nie ma demokracji. Bo w demokracji jest tak, że mniejszość rządzi większością. A u nas muszą te decyzje zapadać. Ja się strasznie cieszę, naprawdę się cieszę, że ja przede wszystkim z Jackiem wytrzymałem tyle czasu. Bo to jest szorstka przyjaźń, ale no nie oddałbym go za nic na świecie, bo jest po prostu porządnym człowiekiem, no, który zrobił bardzo dużo dobrego w swoim życiu.